Zapraszam gorąco na filmik z pięknymi modelami bomberek. Wszystkie w odcieniach karmelu, brązu, cudowne. Z obłędnymi ekranami na plecach. Pierwsze trzy modele, które zaprezentuję, występują w rozmiarkach 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, rozmiar 134 oraz 140 na 146. Rozmiaróweczka jest solidna. Wymiarki u góry w opisie filmiku. Wszystkie bomberki są w cenie 49 zł. Wszystkie są przepiękne i do każdej oczywiście przygotowaliśmy t-shircik, żeby to po prostu cudownie się komponowało. Pierwsza jest z takim obłędnym ekranem. Mamy tutaj dwie dziewczynki. Wygląda po prostu wow. No i już pokazuję z przodu. Tak prezentuje się z przodu. I z przodu mamy również t-shircik z tymi samymi pięknymi dziewczynkami. I tak, aby zamówić bomberkę, wpisujemy Selmo 4081 i oczywiście rozmiary, który chcemy. Bomberka oczywiście zapinana na napy, bo nie wspomniałam o tym. Model naprawdę piękny i mega, mega porządny. Także zapraszam gorąco. I t-shircik. Idealnie komponujący się właśnie z tą bomberką, występuje w rozmiarkach 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, rozmiar 134, 140, rozmiar 134 na 140, 146 na 152 oraz XSK, SK, MK, LK, XLK, XXL. Także dziewczynka może mieć taką piękną bomberkę, a mama na przykład t-shircik. Rewelacja, gorąco polecam. 29 zł kosztują t-shirty. Aby zamówić ten t-shircik, wpisujemy Selmo 4082. I oczywiście rozmiar. Kolejny piękny model. I bądź to człowieku mądry, wybierz jeden. No są piękne. Proszę tylko spojrzeć na ten ekran. Jaką tutaj mamy piękność. No i oczywiście t-shircik przygotowany specjalnie pod bombereczkę. Bombereczka tak prezentuje się z przodu. I tutaj te same rozmiarki. 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, rozmiar 134 oraz 140 na 146. Rozmiaróweczka jest solidna. Zdecydowanie wypadają bardziej na drugi rozmiar. 49 zł. Aby zamówić tą bomberę, wpisujemy Selmo 4083. I oczywiście rozmiar i piękna bluzeczka w tych samych rozmiarkach, w których była ta poprzednia, czyli 98 łamane na 104, 110 na 116, 122 na 128, rozmiar 134 na 140, 146 na 152 oraz XSK, SK, MK, LK, XLK, XXL. Przepięknie do szarości, do brązów, do czerni będzie wyglądać. 29 zł. Aby ją zamówić, wpisujemy Selmo 4084. I oczywiście rozmiarek. I ostatni model bomberki w tym kolorze, czyli czarny z karmelem, ale piękna.